No więc witam ponownie. Będziemy kontynuowali realizację naszego planu. Tak jak sobie to wszystko zaplanowaliśmy. Tutaj po wczytaniu zapisu widzę, że Niemcy idą w stronę Wronek. Wydawało mi się, że ostatnio oni się wycofywali z tej prowincji, dlatego teraz wysłałem jedną prowincję do Wronek. W takim celu, że kiedy... Chociaż ci idą na górę. W takim celu, że kiedy oni nawet zdobędą te Wronki i odeprą, znaczy odetną tymczasowo moją kawalerię od reszty moich dywizji, to tak czy inaczej mogę ją wykorzystać do tego, żeby od tyłu zaatakować tę dywizję, połączyć się w tej prowincji z powrotem z resztą mojego frontu, więc myślę, że jako, że tutaj nie ma zbyt dużo, podejrzewam, dywizji niemieckich, zresztą tutaj widać, to są puste, puste prowincje praktycznie, to raczej nie powinna ta kawaleria być zagrożona tak czy inaczej, nawet jak zostanie tymczasowo odcięta. Wątpię, żeby ta dywizja doszła do Wronek jako pierwsza, ale nawet jeżeli, ponieważ musi przejść przez rzekę, ale nawet jeżeli nie dojdzie jako pierwsza, to zacznie walkę z tą dywizją i wtedy ta będzie mogła się przyłączyć do ataku potem. I do tego czasu, zanim to wszystko dojdzie, to wydaje mi się, że rozstrzygnie się między innymi ta walka. Może uda się Niemców wyprzeć z tej prowincji, więc jakoś tutaj się to wszystko powinno ułożyć. Te dywizje dotrą na południe kiedy? 16 kwietnia. Moja kawaleria też 16 kwietnia dotrze do kolejnej prowincji, więc to będzie dzień, w którym dużo będzie się zapewne działo. Natomiast w tej części mam taką niefajną sytuację, że oni próbują mnie atakować. I zastanawiam się, co mógłbym z tym zrobić. Mógłbym się teoretycznie wycofać i dać im już ten Augustów i Osowiec, ale nie jestem jakby zbyt chętny takiej opcji z tego powodu, że to jest las. Wolałbym, żeby byli na tej równinie jednak. Ale jeżeli będzie trzeba, to tak zrobię. Szczególnie, że też Augustów, jeżeli uda im się tutaj uciec tymi prowincjami, to mogą po prostu chodzić i denerwować mnie na tych moich prowincjach. Więc jeszcze nie jestem pewny, co zrobię.
Mogę za... Aha, atakuję tymi dywizjami tą dywizję. Ale jedna nie atakuje, nie wiem czemu. Wszystkie powinny atakować, jeżeli już... A nie, zaraz, to ona chyba mnie atakuje. A nie ja ich, czyli... Nie jest strzałka, czyli ja ich, dobra. Czyli z tego jest wniosek, że po prostu chyba nie wszystko się jeszcze zaktualizowało, czy dobrze wyświetliło. Z powodu tego, że dopiero co zapis został wczytany. O właśnie, teraz dopiero się pojawiły te strzałki. Dobra. To nie mam za wysokiego poziomu organizacji, tutaj wycofam się jednak do Białegostoku. Tak, teraz oni będą szli tutaj... Aha, oni idą tutaj z dwóch prowincji, to znaczy, że jak się skończy ta bitwa, to ja wycofam jedną dywizję stąd, żeby zatrzymała się w Łomży. Reszta pójdzie tutaj i Albo może nie, zrobię tak, że dwie prowincje zatrzymam w Łomży. Do ewentualnej obrony przed pójściem tych dwóch dywizji dalej. Czyli dwie dywizje moje zostaną w Łomży, jedna pójdzie dalej, odpierając tą dywizję zmotoryzowaną. Zresztą ja zobaczę zaraz, jaką ona ma siłę i ten organizację. Lepszą niż <laughs> cała moja dywizja, ale jak się te dołączą, to sytuacja się diametralnie odmieni. Dobra, te dywizje dotrą 11 kwietnia. Tak, to było do przewidzenia, że zostanę zaatakowany tutaj. Ale dla pocieszenia mogę powiedzieć, co tutaj jest? Czy to są jakieś poważne dywizje? Czy tylko dowodzenie? Ikonka nad mapą pokazuje, że tam jest jedna dywizja piechoty. Dobra, to dotarło na swoje miejsce, mogę się posunąć dalej. I teraz tak, co z tym zrobić? Mogę się wycofać do Leszna. W zasadzie mogę im oddać część z tych prowincji, nawet Wronki mogę im oddać. Teraz tak, co byłoby im właśnie najbardziej sensownie oddać i gdzie ustanowić linię frontu w centrum? Nie mam zamiaru ich tutaj atakować z powodu na te fortyfikacje i takie różne głupoty. Zresztą to nie jest jakby zgodne z moimi celami.
Wycofam się do Leszna. To idzie do Wronek. Muszę wesprzeć trochę ten odcinek. Więc tak sobie myślę, że jedna dywizja stąd cofnie się też do Leszna, połączy się razem z tą dywizją, która się będzie wycofywała. I potem, jeżeli oni spróbują coś zaatakować, to ja zarówno z Leszna, jak i z Szamotuł ich zaatakuję z obu stron. Tak. I w ten sposób zatrzymam ich marsz dalej. Taką przynajmniej mam nadzieję. Dobra. A, te dywizje dotarły na swoje miejsce, więc teraz trzeba zdecydować, co z nimi dalej zrobić. One teraz nie mogą walczyć jeszcze przez 123 godziny. Najwygodniej to byłoby chyba zaatakować nimi tą prowincję, chociaż wtedy one stracą impet w iściu na południe. Zdecydowanie nie ma tutaj sensu bronić niczego, znaczy tej prowincji, na której teraz stoję, tylko od razu pójść na południe w taki sposób, żeby jakoś połączyć się z moim terenem zdobywanym przez tą armię bliżej Warszawy. Bo to jest to teren bardzo słaby do obrony, jest to zwykła równina. I będę tracił impet, zostawiając swoje dywizje z tyłu do obrony. A ja nie chcę tracić impetu, chcę tylko i wyłącznie otoczyć to wszystko i zniszczyć możliwie wydajnie. Dlatego też będę chyba szedł... Tutaj czy tutaj? Chyba tutaj będzie szybciej i lepiej, ponieważ to są bardzo kiepskie do obrony prowincje i jeżeli zdobędę tą prowincję, te dywizje zdobędą tą prowincję i jeżeli jakimś sposobem Niemcy zdobędą mi tą prowincję, na której teraz jestem, to zostanę odcięty. Więc lepiej będę szedł tutaj, chociaż to też nie jest za dobre, bo to jest bardzo krótki odcinek frontu, ale mam nadzieję, że jakoś uda się coś z tego urodzić. Dobra, ruszamy dalej. Jeszcze to oni idą na swoje miejsce. Tak, 16 kwietnia, dobra. Jest na razie 11 kwietnia. To mi się nie podoba trochę, Kostrzyna. Dobra, nie chcę tutaj z nimi walczyć.
Dobra, tu jest wszystko opanowane, walki się skończyły. Tutaj zdaje się, że powinienem się wybronić, a jak nie, to tu są, zdaje się, świeże dywizje, które mogą się włączyć do walki o tą prowincję. Więc wszystko jest pod kontrolą. Tu mi się średnio podoba sytuacja, ale to będę czekał po prostu na wycofanie się. Jeszcze troszkę i się wycofam do Leszna. Dobra, tu idę na południe, oni się zbliżają tutaj. O, świetnie, ci doszli na swoje miejsce, to znaczy, że teraz zrobię support attack od tyłu. I oni są efektywnie niszczeni z obu stron. Mam nadzieję, że ich organizacja podupadnie bardzo. Będę mógł ich potem gonić. O, przegraliśmy. O kurczę, straciłem organizację całą praktycznie w tej dywizji. To jakieś straszne przeoczenie. Co teraz mogę zrobić? Lotsen. Tym to w zasadzie też mogę iść tutaj. Otoczę Królewiec całkowicie. Kurczę, nie wiem, jakim sposobem ta dywizja straciła całą organizację. Jest to bardzo smutne, bo nie będzie mogła przez dłuższy czas brać udziału w walkach, a każda dywizja się liczy. Ta też nie może stracić całej organizacji, więc to jest dobry moment, żeby ją wycofać teraz. Dobra, ta jest teraz tutaj i się broni. Tutaj sytuacja z Niemcami nie jest najlepsza, ale oni zdaje się szybko tracą organizację. Teraz wszystkim pomóc? Nie, na razie może jedną dywizją.
Jak się ona dołączy do walk, to będzie o wiele łatwiej. Nawet... A nie drugą, ponieważ ona ma bardzo niską siłę, więc muszę wykorzystać tutaj swoje wszystkie siły niestety, żeby pomóc. Okej, to wszystko jest pod kontrolą. Teraz tak, sytuacja tutaj. Jednak sporo tego tutaj mają. Będę miał tutaj dwie dywizje, te się połączą. Tutaj nie mam nic. Zastanawiam się, w jaki sposób mógłbym ustanowić linię obrony przed armią idącą od Berlina. Nie tyle, żeby ją odepchnąć, ale żeby chociaż ją zniechęcić do dalszych postępów. Mogę z Szamotuł wycofać się tutaj. Szamotuły, Leszno. Brakuje mi dywizji. To mi się nie podoba. Dobra, trudno. To mi się niezbyt podoba, ale nic tutaj nie zdziałam sensownego. Więc ta dywizja, gdzie potrzebuje wsparcia najbardziej? Jakbym był tutaj. Kurczę, jak oni zdobędą Kościan, to będą mogli atakować z Wronek i z Kościana na Szamotuły. Dlatego utrzymanie moich wojsk w Szamotułach nie ma sensu. Wycofam się może wszystkim tutaj na razie. Dobra, środek będę powoli oddawał, ale to mi tak bardzo nie przejmuje, ponieważ moje dywizje się wycofują, nie zostaną otoczone. Natomiast niemieckie dywizje tutaj zostaną otoczone i tylko to się teraz liczy. Dobra, odciąć ich od Królewca. Nie wiem, czy mi się uda, ale będę próbował. I zaraz się dowiemy, co jest w Królewcu przy okazji.
Dobra, zdobywamy królewiec, nic tam nie ma. Rewelacja. A nie, coś jest, garnizon. Ojejku. Stop. Dobra, królewca nie zdobędziemy tak łatwo. Bo mają tam garnizon i zdaje się, że tam jest jakieś dowodzenie pewnie i nie wiem co jeszcze. Ale jeżeli odetniemy królewiec od reszty dywizji, to osiągniemy bardzo dużą korzyść. Teraz zrobię tak. Jak ta dywizja dotrze do Lotzen, to dokonam ataku z trzech stron na tą prowincję z dywizją zmotoryzowaną niemiecką. Wyprę ją. Mam nadzieję, że jej organizacja jeszcze bardziej się obniży do Lycka i będę starał się potem iść w stronę Goldapa, żeby odciąć tę dywizję od Królewca. To są bagna, rzeka, one będą miały ciężko posuwać się dalej szybko. Dobra, zobaczmy. Wracamy tutaj. Ile czasu oni dotrą do następnej prowincji. Moja kawaleria. A, 16 kwietnia, no tak. Jest dopiero 12, dopiero jeden dzień minął, a dużo się dzieje. Trzy siły są atakowane. Gdzie? Tutaj. Są atakowane od... Zaraz, zaraz, to jest garnizon, oni nie mogą chyba atakować. Jakim sposobem oni mogą atakować? Chyba że to jest jakiś support z innej prowincji? Nic a nic z tego nie rozumiem. Jestem troszkę przerażony. Dobra, straciłem wronki. Muszę jak najszybciej zdobyć tą prowincję, żeby... Aha, tutaj są jeszcze ich dwie dywizje. To mi się nie podoba. Nie, muszę to natychmiast zrobić. Nie ma wyjścia. Muszę natychmiast wesprzeć przynajmniej częścią moich wojsk. 63. W sumie równie dobrze mogę iść.
Zrobimy tak. Jedna moja dywizja kawalerii będzie szła dalej. Natomiast trzy moje dywizje kawalerii zostaną. I one będą czekały. Bo tu jest taka sytuacja. Te dywizje są odcięte. Jeżeli jakaś niemiecka dywizja wejdzie tutaj i one wejdą z nią w walkę, to ich przegrupowanie jeszcze bardziej się oddali w czasie. A one są teraz potrzebne do tego, żeby pomóc tym dywizjom w zdobyciu tej prowincji. Kiedy tylko się przegrupują. Żeby mogły z powrotem być połączone z moim frontem. Dobra.